Szczęść Boże, kochani, szalom alechem, witam Was serdecznie. Widzicie, wstaje poranek, budzi się dzień. Ja Was kolejny raz chcę gorąco zaprosić do rekolekcji z mistyką codzienności. Czytamy pieśń duchową świętego Jana od Krzyża. To jest takie wow, niesamowite. Teraz jest strofa 14 i 15. Posłuchajcie kawałeczek. Jak gołąbka unosiła się dusza w powietrzu, to jest wprowadzenie. W powietrzu miłości, ponad wodami potopu swego trudu i udręk miłosnych, które znosiła do tego czasu, nie znalazłszy, gdzie by spoczęła jej noga. Rodzaju 8:9. Wreszcie w tym ostatnim locie wyciągnął dobrotliwy ojciec rękę. Ojciec Noe miłosną rękę, przyjął ją i wpuścił do arki swego umiłowania i swej miłości. Nastąpiło to wówczas, gdy mówił do niej: zawróć, gołąbko, jak to opisywaliśmy w poprzedniej strofie. Znalazłszy w tym w przyjęciu wszystko, czego pragnęła, szczęście nie dające się słowami określić, zaczyna teraz dusza opiewać chwałę umiłowanego. W dwóch następnych strofach wysławia jego wielkości, jakie w nim odczuwa i jakimi się raduje w tym zjednoczeniu. Mój ukochany jest jak gór wyżyny, jak samotne doliny wśród gajów tonące, jak wyspy osobliwe, jak potoki rozgłośnie szumiące, jak tchnienie wiatru miłośnie wiejące, jak noc w spoczynku cichym pogrążona, w chwili, gdy się rozlewa blask zorzy rumiany, jak muzyka ciszą przepojona, samotność, w której brzmią organy, uczta, co ma moc i miłość daje do przemiany. I teraz jeszcze Wam coś przeczytam, co mnie tutaj dotyka. Tylko nie wiem, czy to sobie poradzę z tym telefonem. Jak w Arce Noego, według opowiadania Pisma Świętego, rodzaju 6, 14-21, było wiele mieszkań dla różnych odmian zwierząt i obfitość pokarmu. Tak i dusza, która przybyła w swym locie do tej boskiej arki piersi Bożych, nie tylko widzi mieszkania, których, jak mówi jego boski majestat przez świętego Jana 14:2, w domu Ojca mego jest mieszkań wiele, lecz widzi i poznaje tam również niewyczerpaną obfitość pokarmów, to jest wielkości łask i darów, których może dusza kosztować. Są to właśnie wszystkie łaski, o jakich mówią te dwie strofy, wyrażając tą potoczną mowę. Treść ich jest następująca. To jest takie wow, bo to są zaślubiny duchowe. Ja wczoraj sobie zmieniłam to zdjęcie profilowe W ogrodzie, właśnie mi się to kojarzy z zaślubinami, że w psalmie 104 jest, że Bóg stworzył świat jako komnatę zaślubin Boga z człowiekiem i właśnie te spadające płatki u nas kwitnących drzew to takie właśnie zaślubiny. Tak, to jest takie niesamowite. A wczoraj właśnie się pojawiła premiera strofy 14. Jeszcze Wam tu coś chciałam przeczytać. Poczekajcie, muszę sobie to tylko jakoś znaleźć. Może mi się uda. Jeszcze o świetle bym Wam chciała przeczytać. W chwili, gdy się rozlewa blask zorzy rumiany, ta noc cicha nie jest ciemna, lecz jest jak noc bliska poranka, w chwili, gdy zaczyna się różowić zorze. Gdy spoczynek i ukojenie w Bogu nie są całkowicie ciemne, jak ciemna jest noc, lecz ukojeniem i odpoczywaniem w świetle Bożym, w coraz to nowym poznaniu Boga. I duch podniesiony ku światłu Bożemu znajduje tam rozkoszny spoczynek. Bardzo też trafnie porównuje to światło do blasku zorzy rumianej, to znaczy do brzasku rannego. Jak bowiem ranne brzaski rozpraszają ciemność nocy i odsłaniają blaski dnia, tak i duch spoczywający i ukojony w Bogu jest podniesiony z mroków poznania naturalnego do porannego światła nadprzyrodzonego poznania Boga. Nie jest to poznanie jasne, lecz według wyrażenia tego wersu jakby w nocy bliskiej poranka. Bo jak w tym czasie noc nie jest ani całkowicie ciemna, ani całkowicie jasna, lecz jakby w półcieniach, tak i samotność i spoczynek w Bogu nie są całkowicie przesycone Jego blaskiem, ani też nie są pozbawione jakiegoś w tym blasku uczestnictwa. W tym odpoczynku rozum widzi się podniesiony w sposób przedziwnie nowy ponad wszelkie ludzkie pojęcie do światła Bożego. Podobnie jak ktoś, kto po długim śnie otwiera oczy na światło, jakiego się nie spodziewał. Ten rodzaj światła chciał wypowiedzieć Dawid, Psalm 101:8. Czuwałem i byłem jak samotny ptak na dachu. Innymi słowy, otworzyłem oczy swego umysłu i znalazłem się ponad wszelkimi poznaniami naturalnymi, samotny i bez nich na dachu, czyli ponad wszystkimi rzeczami tej ziemi. I jeszcze tu jest takie piękne o muzyce. Umiłowany jest muzyką przepojoną ciszą, gdyż w nim poznaje i smakuje harmonię tej muzyki duchowej. No to zapraszam. Możecie od początku sobie odsłuchiwać. Co tydzień we wtorek pojawia się kolejna strofa pieśni duchowej. Zapraszamy.